Dzień dobry. Dobry wieczór. Zależy też, w jakim jesteście kraju, która jest godzina. Jak Anglia, no to jest troszkę wcześniej, ale jeżeli ktoś jest tam gdzieś bardziej na wschód od Polski, to już jest wieczór, chyba że ktoś jest bardzo, bardzo daleko, no to to już może być noc, na przykład w Australii. Kochani, witam serdecznie. Zapraszam do tego, abyśmy spotkali się na live, który dzisiaj będzie krótki, ale mam nadzieję, że konkretny dla Was. Zapraszam serdecznie do tego, abyście przywitali się ze mną na czacie. Dzisiaj mam taki live bardzo praktyczny z tekstu na Yahoo, z jednego artykułu. Wybrałem kilka zwrotów. One akurat dotyczą tak zwanych stimulus payment, czyli wypłat stymulujących, która w Stanach Zjednoczonych jest przeprowadzana, czyli wszyscy obywatele otrzymują jakieś pieniądze w związku z koronawirusem. Ale to oczywiście nie o tym chcę rozmawiać, na tym chcę się jakby koncentrować, ale porozmawiać o języku angielskim tylko i wyłącznie. Uwaga, dzisiaj nie ma żadnych materiałów. To, co możecie zrobić, możecie sobie wejść na artykuł na Yahoo, amerykańskie oczywiście, i tam jest artykuł. Ten artykuł brzmi następująco, właściwie nie brzmi, tylko tytuł artykułu brzmi następująco, mianowicie Coronavirus stimulus checks. Here's what the second round could look like. Tak jak mówię, nie odnośmy się merytorycznie do samego tekstu, bo wszystko jedno, jaki on jest. Chcę z Wami dzisiaj omówić po prostu dosłownie kilka zdań w języku angielskim, porozmawiać o konstruktach tam użytych, o słownictwie. I niech to będzie taki rodzaj przebicia się. Natomiast będę Was prosił o to, abyście sobie może weszli na Yahoo i tam jest artykuł, przeczytajcie go sobie, jak wygląda Stimulus Payment Program in the United States. Kochani, popatrzcie się na pierwsze zdanie. To zdanie to jest pierwsze zdanie z artykułu, bo artykuł jako taki, jego zdanie brzmi Coronavirus Stimulus Checks. No i właśnie to pierwsze zdanie, które jest. Dlaczego stimulus checks? Otóż w Stanach Zjednoczonych ciągle dominują czeki. Jeżeli zakładasz konto w banku, dostajesz książeczkę czekową i później podpisujesz, płacisz czekami i tak dalej. Oczywiście dzisiaj to się zmienia, dzisiaj płaci się coraz bardziej kartami i tak dalej, ale to jest standard. Jak ja przez 20 lat mieszkałem w Stanach Zjednoczonych, no to non-stop wpisywałem czeki, dostawałem czeki i tak dalej. Kiedy przychodzi jakakolwiek wypłata, prawda, od rządu Stanów Zjednoczonych, tak zwany stimulus checks, czyli czeki właśnie te stymulujące, z tym, albo stimulus payment check, payment to jest płatność, no to przychodzi taka kartka papieru podpisana i on się zanosi do banku, wpłaca się na konto, bank pokazuje, że czek jest na koncie, sam sobie ściąga te pieniądze z tego czeku, bo tam na tym czeku jest numer konta, z którego te pieniądze mają przyjść, no i na twoim koncie są pieniądze. Tak w dużym skrócie oczywiście, myślę, że większość osób to rozumie. I teraz jak to pierwsze zdanie brzmi? Popatrzcie, here's what a second round could look like. I zauważcie, mamy tutaj zdanie, które po polsku byśmy raczej przetłumaczyli w ten sposób, gdybyśmy je tworzyli Polacy. Here's how a second round could look like. I słowo how oznacza, jak może wyglądać, ale jaka jest różnica między słowem, jeszcze raz pokazuję to zdanie, jeszcze raz go puszczę, żebyście mieli na samym dole. Here is, here is. I to znaczy, here it is, to jest kiedy komuś coś wręczamy. Here you go, to jest zwrot taki, ja go napiszę, here you go, to jest zwrot kolokwialny, proszę bardzo, masz, wręczasz, tak? Albo o, oto jest, proszę. Okay? Tak byśmy powiedzieli. Natomiast here it is, here it is, to jest zwrot już ładniejszy, prawda? Na przykład jeżeli wręczałbyś królowej angielskiej coś, tak? Jako symbol, że w takim oprawie eleganckiej, dyplomatycznej, to możesz powiedzieć here it is, wręczając. Ale jak mówisz here you go, here you go, to tak jakbym powiedział do kumpla, tak? Na ludzi. Więc to pamiętajmy. I teraz uwaga. Tak, tutaj Don't Be Stupid napisał trzymaj, masz, proszę, więc tutaj to można interpretować na wiele sposobów. No i teraz mamy zdanie here's what a second round could look like. No i właśnie, jaka jest różnica między how a what w tym momencie? Dla osób początkujących, dla osób średnio zaawansowanych powiedziałbym żadna różnica. Czyli powiedzieć, here is how a second round could look like. Co to jest second round? Druga runda. Dlaczego? Bo stimulus checks były wypłacone wcześniej, więc jak ta druga runda i tutaj mamy zdanie could look like. Could, czyli mogłaby wyglądać. A it looks like, zwrot it looks like, it looks like i teraz tu możemy sobie dać jakieś słowo. It looks like big stone, tak? Pokazujemy na przykład na wielkiego ziemniaka, który tam leży i wtedy możemy powiedzieć: it looks like a big stone. This potato looks like a big stone. Looks like, it looks like, wygląda tak jak. Ok? Jeżeli to użyjemy w zdaniu. Ale what a second round could look like, to do czego mogła, znaczy jak mogłaby wyglądać, w jaki sposób będzie wyglądać. No i teraz jest odpowiedź na pytanie, dlaczego jest what, a nie how. Bardzo delikatna różnica, ja ją wyjaśnię. Od razu dla początkujących nie przejmujecie się, czy powiecie tak, czy nie. What a second round could look like. Tak jakbyśmy powiedzieli, czym ta druga runda będzie w rozumieniu nie tylko jak ona będzie wyglądać, ale z czego będzie zbudowała, czyli czym faktycznie będzie. Czyli ta końcówka nam po polsku nie pasuje, dlatego że to look like wygląda, wiadomo, że dodamy do słowa polskiego jak, ale po angielsku możemy powiedzieć co look like, tak? W związku z tym what look like, ale tu chodzi o to, czym będzie, jaki ten konstrukt jest szerszy. A jak będzie wyglądać, to powiedzmy to jest jakby jeden parametr, tak? Jakby taki spojrzenia dookoła, ale czym będzie, no to tam jest wiele parametrów, które jakby są wkomponowane. I to jest ta delikatna różnica, jeśli chodzi o to zdanie. Teraz <clears throat> ten zwrot it looks like, he looks like me, on wygląda tak jak ja. Ale how does it look like, to jak to wygląda. W domyśle opisz mi to, czyli do czego jest potrzebne, jak to wygląda, do czego jest podobne. Chociaż tu nie chodzi o podobieństwo. Ale w języku angielskim jest zwrot podobny i wtedy to oznacza to look alike, co oznacza wygląda podobnie. Okay? He looks alike, to znaczy on wygląda podobnie. Tak? I to jest ten zwrot. Kochani, czyli mamy pierwsze zdanie o to, czym ta druga runda będzie, jak będzie wyglądać, tak? I teraz mamy <clears throat> kolejne zdanie, które sobie tutaj wybrałem z tego tekstu. Ja Wam od razu powiem, że ten tekst jest na Yahoo, jak sobie wejdziecie, to go znajdziecie. Tytuł już dałem wcześniej, w związku z tym sobie znajdziecie. I macie takie zdanie, posłuchajcie najpierw. With the majority of the first coronavirus stimulus payments, with the majority of the first coronavirus stimulus payments distributed, The question of whether a second round will happen is mounting. Bardzo ciekawy konstrukt, nie jest skomplikowany, ładnie powiedziane po angielsku. No, w artykułach dziennikarze raczej piszą sensownie. With the majority of the first coronavirus stimulus payments distributed. Okay? Czyli with the majority distributed, czyli kiedy, gdy. I w języku angielskim jest taki zwrot, że uwzględniając, że majority, czyli większość of the first coronavirus stimulus payments, tych pierwszych wypłat stymulujących, i tu jest distributed, i co to znaczy? To słowo determinuje na końcu, czyli uwzględniając, ponieważ najlepiej przetłumaczymy, uwzględniając, że główna większość tego pierwszego rzutu wypłat stymulujących distributed, rozdystrybuowanych, tak? I teraz to zdanie, gdybym teraz chciał powiedzieć po polsku, ja teraz tłumaczę z głowy, to bym powiedział tak. Kiedy w związku z tym, że większość płatności stymulujących z tego pierwszego rzutu tego programu zostało rozprowadzonych, the question of whether a second round will happen is mounting. I teraz popatrzcie, jak to wygląda, bo troszkę się jąkałem, ale myślałem, jak to wam jakby tu opowiedzieć w bardzo różny sposób, żeby tu oddać ducha. The question of whether a second round will happen is mounting. Czyli the question, pytanie, czy, of whether, czy a second round, druga runda, will happen, się wydarzy, is mounting, tworzy się. Mounting, czyli budujesz, montujesz, montuje się po polsku byśmy powiedzieli, tylko po polsku oczywiście w tym zdaniu byśmy powiedzieli, tworzy się, buduje się. I teraz, kiedy przetłumaczymy to sobie na przykład następująco, kiedy patrzycie na to zdanie, kiedy większość pierwszego rzutu czeków stymulujących została rozprowadzana, Pytanie, czy druga runda się wydarzy, buduje się. Buduje się pytanie, tworzy się pytanie, czy druga runda się wydarzy. Jeszcze raz to przeczytam. With the majority of the first coronavirus stimulus payments distributed, okay, the question of whether a second round will happen is mounting. I teraz pytanie brzmi, jaka to jest forma. With the majority of the stimulus payments distributed, jaki? Distributed, tak? Strona bierna. I to po angielsku ta strona bierna tutaj fajnie pasuje, prawda? No bo gdybyśmy starali się stronę bierną po polsku teraz wypowiedzieć, to moglibyśmy powiedzieć tak. Biorąc pod uwagę, że ta pierwsza runda została rozdystrybuowana, tak? No to jest czasownik. Ale uwzględniając kogo co rozdystrybuowanie pierwszych czeków, no pojawia się pytanie o drugą rundę. Tak to się dzieje. I am still alive. Ktoś pyta, Renata pisze alive. Alive to znaczy żyję, jestem, oddycham, żyję. I tutaj nie rozumiem, dlaczego się pisze alive. Nie pisze się live, tylko alive, to znaczy jestem przy życiu w ten sposób. Alive to jest na żywo, ok? Jeżeli ja mówię live, prawda, ja dzisiaj teraz nadaję live'a, po polsku teraz spolszczamy to. A alive to znaczy, że żyję, oddycham w przeciwieństwie do, że ktoś jest martwy, prawda? Nieżywy. Not alive i alive. Taki ożywiony w rozumieniu, że żyje, oddycha w tym sensie. I teraz uwaga, popatrzcie się, mam jeszcze jedno zdanie z bardzo ciekawym słowem, którego się nauczymy. Mianowicie, popatrzcie się, jak to zdanie wygląda, też z tego artykułu. Ten artykuł będzie na zadanie sobie przeczytać, tam te zdania znajdziecie. Reduced checks, jakie czeki? Zredukowane. Reduced, obniżone, zmniejszone. To reduce, redukować, obniżać, zmniejszać. Reduced, zmniejszone czeki, obniżone sumy czeków w domyśle. Will be available, to be available, będą dostępne. I w związku z tym, for those who earn, dla tych, Którzy zarabiają, i teraz uwaga, tu jest bardzo fajny zwrot, above those income thresholds. Powyżej tych, uwaga, threshold to jest próg, threshold, próg, powyżej tych progów zarobkowych. Income threshold to są kto co progi, jakie zarobkowe. Pamiętajmy, jak mamy dwa rzeczowniki obok siebie, income i threshold, tak? To zawsze drugiemu słowu zadajemy, tu jest threshold, income threshold, drugiemu słowu zadajemy pytanie kto co, a to pierwsze słowo dopiero opisuje, czyli kto co próg, jaki zarobkowy, tak? I też mamy przecież progi zarobkowe w języku polskim. I teraz mamy zdanie reduced checks, obniżone czeki, will be available. Po polsku byśmy mogli napisać takie ładne zdanie, będą dostarczone albo będą należne, bo tu w kontekście to ujmuję, dla tych, którzy. No i teraz po polsku mówimy dla tych, a nie dla tamtych. No to po polsku nie powiemy dla tamtych, którzy, tylko dla tych, ale po angielsku to those, to masz różne grupy i dlatego mówisz those, któraś tam grupa, those who earn, to earn znaczy zarabiać. Tak samo po angielsku powiemy to make, who make, tak? Above those income thresholds, ale ładniej będzie to earn, zarabiają. Bo jakby było słowo make, to make money, tak? Albo make, receive earnings, można by powiedzieć, ale to jest ładnie, to earn, zarabiać, above those income thresholds, czyli chodzi o to, że obniżone czeki, czyli zmniejszone czeki zostaną, sumy czeków oczywiście w domyśle, zostaną dostarczone tym, którzy zarabiają powyżej pewnego progu. I tak to wygląda. Kochani, za chwileczkę jeszcze ostatnie zdanie, ja tylko powiem Wam jedną rzecz. W tym momencie pojawia się możliwość zarejestrowania na webinar, który będzie we czwartek, pojutrze o godzinie 19 i w piątek o godzinie 11 przed południem. Słuchajcie, webinar, na którym będzie druga część przyimkowej metody nauki czasowników dwuwyrazowych. To jest w ogóle przełom na rynku. My tworzymy specjalny program czasowniki dwuwyrazowe typu get on, go off i tak dalej, turn down. To są czasowniki niezwykle popularne, a my pokazujemy, ja pokażę na webinarze, jak można bardzo łatwo wchłaniać i nauczyć się. Ok?
I teraz uwaga, teraz idziemy do ostatniego zdania, które mamy. Do ostatniego zdania, które mamy. Już to zdanie opowiadam. Mianowicie to zdanie brzmi następująco. Popatrzcie sobie, przeczytajcie sobie, jak to zdanie brzmi. Ok, momencik. Tak jest. I teraz to zdanie Wam tu kopiuję. Przepraszam Was serdecznie. Ok, dobra, jesteśmy, jesteśmy. Dobrze. I teraz tutaj dajemy to. Ok, jest. The first stimulus bill provided the additional 500 payment only to dependents aged 16 or under. Co to znaczy? The first stimulus bill. Bill to jest, jeżeli mamy, wypadło mi z głowy w tym momencie, przepraszam, mamy, to jest jak dekret, jak pewna, zapomniałem, jak się po polsku mówi, przepraszam, kiedy parlament wprowadza jakiś nowy, no, będę musiał sobie tutaj pomóc, poczekajcie, nie dekret, bo dekret to jest za poważna sprawa, może ktoś mi pomoże w tym wypadku. Ja sobie tak tłumaczę to, ustawa, no, projekt ustawy właśnie. Bill to jest jak projekt ustawy. I teraz dopiero mi to wpadło. I teraz temat jest taki, mianowicie nie, bill to jest rachunek w restauracji, tak, ale tu chodzi o ustawę, tak, ustawę. Dziękuję bardzo, też żeście tutaj już. I tak, the first stimulus bill, czyli pierwsza ustawa dotycząca stymulowania, czy stymulująca, ustawa stymulująca, oczywiście w domyśle sytuację finansową, provided the additional 500 payment. Co to jest za słowo provided? No właśnie, bo he provided to znaczy zapewnić, to znaczy opatrzyć. I po polsku jest takie stare słowo, on opatrzył mnie spojrzeniem albo opatrzył mnie jedzeniem, w sensie dostarczył mi, dał mi, umożliwił mi to, prawda? I to słowo właśnie ma jakby takie ma korzenie. Natomiast oczywiście w języku polskim, jeżeli powiemy the first stimulus bill provided, to raczej przetłumaczymy, zapewnił the additional 500, dodatkowe. To add przez 2D oznacza dodawać. Teraz tu uwaga, additional, dodatkowy. Ale uwaga, żebyście się nie pomylili. Teraz macie słowo ad, które pokazałem. An ad, tak? An ad, jeszcze raz to napiszę. An ad to jest, czekajcie, an ad to jest ogłoszenie w gazecie, tak? Ogłoszenie w gazecie. Natomiast to add to jest dodawać, tak? To add to jest dodawać. Tak a propos, zapraszam Was do tego, żebyście sobie obejrzeli na tym kanale mój film na temat dodawania, odejmowania i tak dalej, tam gdzie ja mam taki wiersz specjalny o tym mówię. To jest wiersz dla dzieci, ale też bardzo uczy dorosłych. I teraz additional. Additional payment, czyli dodatkową płatność, only to dependents, tylko dla tych, którzy są podopiecznymi, tak? Aged w wieku 16 or under. Są podopiecznymi w wieku 16 lat lub poniżej. Więc oczywiście ja te zdania tłumaczę osobno, oderwanie od tekstu. Kiedy będziecie mieć je w tekście, to je zobaczycie. I teraz mamy tak. The first stimulus bill, tak? Pierwsza ustawa tego programu stymulującego umożliwiła dodatkowe, czy dostarczyła, czy po prostu w związku z tą ustawą, po polsku byśmy powiedzieli, przekazane zostało, prawda? Po polsku byśmy to troszkę inaczej ułożyli. 500 dolarów, płatność 500 dolarów, only to dependents age 16 or under. Tylko ta dodatkowa oczywiście, tylko dla podopiecznych, którzy są w wieku 16 lat i poniżej. Zapraszam Was serdecznie do tego, abyście otworzyli sobie też ten artykuł. Ja dlatego zrobiłem ten program, ponieważ to Was będzie stymulowało odnośnie prowadziło do tego, żebyście sobie włączyli Yahoo i tam znajdziecie ten artykuł i przeczytali go sobie. Już będziecie troszeczkę więcej rozumieć i to Was popycha do tego. Ten tekst nie jest bardzo trudny. Fajnie. I teraz mamy pytanie, an ad to skrót chyba ktoś od an advertising. No advertising to jest też od tego słowa ad, advertising albo advertisement. I tu uwaga, to advertise to jest reklamować, advertising to jest reklamowanie, albo też możemy powiedzieć reklama, ale uwaga, Reklama jako rzeczownik to jest advertisement. Advertisement, nie advertisement. To advertise, advertisement, powiedzmy, advertisement. I to jest to słowo, które Mateusz nam zapisał. I w związku z tym w ten sposób zaadresowaliśmy wasze pytania. Tam jeszcze było jedno pytanie, jedna osoba mi zadawała pytanie dotyczące czegoś tam, aha, umpire. Słuchajcie, temat jest taki, że ja osobiście, kiedy mówię o słowie umpire, tutaj od razu mówię, że powtórzę, to kolega zadał pytanie, jaka jest różnica między, ja to wkleję, popatrzcie się, could you explain what is the difference between referee and umpire? Pisze się przez U, nie empire, nie imperium, umpire. Umpire to jest bardziej rozjemca, to jest arbiter, ale możemy też użyć tego zwrotu jako osoba, która jest takim, no, jakby to powiedzieć, jest z jednej strony sędzią sportowym, ale może być także takim arbitrem, który jest ponad wszystkimi, czyli ten umpire to jest taki główny, ten, do którego pójdziemy i on powie finalnie, jeżeli mamy jakiś problem, co to zrobi. I możemy użyć to jako sędzia sportowy, ale rzadko się używa, raczej używa się tutaj jako rozjemca, ten, do którego się odnosimy, który może pomóc tym, którzy sobie nie dają wspólnie rady. I to jest ta różnica. Natomiast to słowo, które tutaj jest referee, referee to jest po prostu sędzia i tak to można rozgraniczyć, bo ktoś mnie poprosił o to. Kochani, ja dziękuję Wam serdecznie, a ja dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam ciepło i teraz uwaga, zapraszam do tego, żebyście sobie przeczytali artykuł na Yahoo o tytule, o którym powiedziałem, i w związku z tym będziecie przygotowani, ale także będziecie usatysfakcjonowani, że pchnęliście swój angielski do przodu. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, good luck, Krzysztof Sarnecki.